Cebula oferuje wiele korzyści dla organizmu człowieka dzięki bogatemu składowi odżywczemu i związkom bioaktywnym. Oto niektóre z głównych zalet. Zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Obniżenie ciśnienia krwi. Związki obecne w cebuli, takie jak kwercetyna i inne flawonoidy, mogą pomóc w rozluźnieniu naczyń krwionośnych i poprawie krążenia, przyczyniając się do obniżenia ciśnienia tętniczego. Poprawa poziomu cholesterolu. Niektóre badania sugerują, że cebula może pomóc w obniżeniu poziomu złego cholesterolu LDL i podniesieniu poziomu dobrego cholesterolu HDL. Zapobieganie tworzeniu się skrzepów krwi. Związki siarkowe obecne w cebuli mogą mieć działanie przeciwzakrzepowe, pomagając zapobiegać tworzeniu się skrzepów krwi i zmniejszając ryzyko zawałów serca i udarów mózgu. Układ odpornościowy. Wzmocnienie odporności. Cebula jest dobrym źródłem witaminy C i innych przeciwutleniaczy, które wspierają układ odpornościowy, pomagając chronić organizm przed infekcjami i chorobami. Właściwości antybakteryjne i przeciwwirusowe. Niektóre związki obecne w cebuli, takie jak allicyna, wykazały działanie antybakteryjne i przeciwwirusowe. Właściwości przeciwutleniające i przeciwzapalne. Zwalczanie stresu oksydacyjnego. Cebula jest bogata w przeciwutleniacze, takie jak kwercetyna i inne flawonoidy, które pomagają neutralizować wolne rodniki, niestabilne cząsteczki mogące uszkadzać komórki i przyczyniać się do starzenia się oraz rozwoju chorób przewlekłych. Redukcja stanów zapalnych. Przeciwutleniacze obecne w cebuli mogą mieć właściwości przeciwzapalne, pomagając zmniejszyć stany zapalne w organizmie. Zdrowie układu trawiennego. Wspomaganie regularności wypróżnień. Cebula jest dobrym źródłem błonnika, ważnego dla zdrowia układu trawiennego. Błonnik pomaga zapobiegać zaparciom i wspomaga zdrową mikroflorę jelitową. Działanie prebiotyczne. Cebula zawiera inulinę, rozpuszczalny błonnik, który działa jako prebiotyk, odżywiając korzystne bakterie w jelitach. Potencjalne działanie przeciwnowotworowe. Niektóre badania sugerują, że związki obecne w cebuli, zwłaszcza flawonoidy takie jak kwercetyna i związki siarkowe takie jak allicyna, mogą mieć właściwości przeciwnowotworowe i hamować wzrost niektórych komórek nowotworowych, takich jak komórki raka jelita grubego i żołądka. Inne korzyści. Zdrowie kości. Cebula zawiera minerały takie jak wapń i potas, ważne dla zdrowia kości. Regulacja poziomu cukru we krwi. Niektóre badania sugerują, że cebula może pomóc w regulacji poziomu glukozy we krwi. Działanie moczopędne. Flawonoidy i związki siarkowe obecne w cebuli mogą wspomagać diurezę, pomagając organizmowi w usuwaniu nadmiaru płynów i toksyn. Warto zauważyć, że wiele z tych korzyści zaobserwowano w badaniach naukowych, ale potrzebne są dalsze badania, aby w pełni potwierdzić ich działanie u ludzi. Włączenie cebuli do zrównoważonej diety może jednak przyczynić się do poprawy ogólnego stanu zdrowia.